Zwiedzaj Polskę szlakiem Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego. Nad ziemią i na wodzie. Położony nad Wartą Uniejów to pierwsze w Polsce uzdrowisko termalne przyciągające zarówno kuracjuszy, jak i turystów chcących skorzystać z czynnych cały rok basenów termalnych. Oferta turystyczna miejscowości wciąż się rozwija. Spółka VattenBall prowadzi w pobliżu Uniejowskiego Zamku park linowy. Dzięki dofinansowaniu z Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego firma wzbogaciła go o nową trasę. Mówi prezes spółki Maciej Łuczak.
W ramach projektu zbudowaliśmy trasę dydaktyczną w parku linowym. Jest to trasa na wysokości około półtora metra dla najmniejszych dzieci. Na niej są różne obrazki, które opisują ryby, które znajdują się akurat u nas w rzece.
Firma organizuje także spływy kajakowe, a pozyskane dofinansowanie pozwoliło jej na zakup sprzętu.
Dodatkowo zakupiliśmy czterdzieści nowych polietylenowych kajaków, dwie przyczepki, no i realizujemy kajaczki teraz na rzece. Pływamy po Warcie, czyli zawozimy gości w górę rzeki do Księżych Młynów, goście spływają do Uniejowa, ewentualnie wsiadają w Uniejowie i płyną w dół rzeki do Dobrowa lub Koła.
Maciej Łuczak docenia rolę funduszy europejskich w rozwoju biznesu.
Jest to bardzo duża pomoc dla nas jako przedsiębiorców. pięćdziesiąt procent dotacji, którą otrzymaliśmy w ramach tego projektu, no była znaczącym wsparciem co do realizacji zakupów tych rzeczy, które wymieniłem wcześniej.
Materiał współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego w ramach Programu Operacyjnego Rybactwo i Morze.